Staramy się wpisywać w taki ogólnokrajowy trend. Październik jest jakby miesiącem, który został poświęcony mocno tej problematyce. Wydaje nam się, że jeżeli wszyscy robimy w tym samym czasie, mamy większe szanse na większe zainteresowanie, większą frekwencję pań, które równocześnie w mediach słyszą w różnych miejscach. Dlatego zdecydowaliśmy się to robić właśnie teraz.
Chcieliśmy dotrzeć do szerszej grupy pacjentek, czyli nie tylko tych objętych programem przesiewowym Narodowego Funduszu Zdrowia, ale do wszystkich pacjentek w każdym wieku. Stąd tytuł konferencji i mojego wykładu, że to są badania profilaktyczne obejmujące wszystkie grupy wiekowe badanych pacjentów.
Mamy dobrą informację dla pacjentek i obecnych, i potencjalnych nie chcemy widzieć. Well Rak Me to wystąpienie dotyczące tego, że i nauka, i wiedza są po stronie pacjenta i dzięki temu możemy się dzisiaj troszczyć o to, jak dobrze funkcjonować w chorobie i planować to, co chcemy realizować po chorobie. Więc będziemy się zajmować dobrostanem psychicznym i fizycznym pacjenta.
Badajcie się, panie, dawajcie sobie szansę, bo to jest najważniejsze.
Liczby są bardzo okrutne. Co roku w Polsce zachoruje osiemnaście tysięcy kobiet. Gorsza i bardziej przerażająca statystyka jest taka, że trzy tysiące chorób, chorych umrze z tego powodu.
Warto sobie co, co roku albo nawet częściej przypominać, że badania są ważne, bo unika, umyka nam to y, z głowy. Umy, ważne rzeczy zastępują pilne, a dlatego takie konferencje są bardzo potrzebne, żeby pamiętać o ważnych sprawach.
Jeśli mówimy o raku piersi, to ta profilaktyka ratuje życie ponad siedemdziesięciu procent pacjentek. Tak więc jak najbardziej za edukacją, za profilaktyką i samo to, że dziewczyny tu przyjeżdżały autokarami w całych grupach, z, z gminnych ośrodków, więc to piękna inicjatywa, jak najbardziej trzeba ją kultywować.
Mierzymy tkankę tłuszczową, ale nie tylko. Generalnie analizujemy skład ciała, czyli tkanka mięśniowa, zawartość wody, tkanka tłuszczowa. Sprawdzamy też mm, zawartość tkanki wisceralnej, czyli tej tłuszczowej wewnętrznej. Wskazujemy, jak mają się odżywiać i gdzie popełniają błędy, nawet w tych kilkuminutowych rozmowach po wykonaniu badania.
Konferencja to jest bardzo dobry pomysł, dlatego że mobilizuje wszystkie panie. Wszystko jest w jednym miejscu, jest udostępnione, w bardzo dostępny sposób jest nam to przedstawione. Powinno być takie rzeczy organizowane częściej.
Jestem pierwszy raz na takiej konferencji i bardzo, bardzo mi się podoba. No, można zbadać swój, nie wiem, poziom cukru, zaczynając od poziomu cukru, ciśnienia, poprzez wiele innych rzeczy. To jest bardzo fajne i na pewno będę z tego korzystała w przyszłości.
Konferencja jest fajna, ponieważ integruje, ponieważ daje możliwość różnych badań, w grupie zawsze jest lepiej, szybciej podejmuje się decyzje, no i jednoczy kobiety.
Ja uważam, że ten pomysł jest jak najbardziej trafiony. Wydaje mi się, że taka profilaktyka dla kobiet, coś, coś takiego, gdzie kobiety mogą się spotkać, mogą usłyszeć o tej profilaktyce. Nie ukrywajmy, dużo kobiet o siebie nie dba, tak? Więc podejrzewam, dla mnie takie działania są naprawdę bardzo super. Jest to bardzo trafiony pomysł. Mam nadzieję, że takie e, profilaktyka, takie spotkania będą odbywały się co roku, a może nawet i częściej.
Fajnie, że jestem, bo widzę dużo ciekawych ludzi, nowe, no, nowe znajomości nawiązałam już dzisiaj.
Konferencja jest świetnie zorganizowana. Poznaliśmy tajniki udzielania pierwszej pomocy. Dziewczyny wiedzą, jak przeprowadzić resuscytację krążeniowo-oddechową. Przebadaliśmy filtrację swojej skóry. Polecam wszystkich, szkoda, że was tu nie było.
Dziękuję wszystkim, którzy tu przyszli. To na pewno. Dziękuję paniom, które wyraziły duże zainteresowanie, ale również panom, którzy przyszli. Dziękuję oczywiście sponsorom, wszystkim, którzy nam pomogli to zorganizować.